Dajesz! <laughs> Brawo! Brawo dla Przemka! <laughs>
Kamień może jaki, ostrożnie.
Jak było, Przemek? Opowiadaj. <laughs>
Ale zawaliło kamień.
No dobrze, to był popis naszej grupy z Ostrożan i Przemek ze swoimi fikołkami. <laughs> No dobrze, jak już włączyłam kamerę, słuchajcie, opowiadajcie, jakie wrażenia są tutaj z zamku na razie na Platamonas.
Ogólnie to jest ładnie bardzo.
Mhm.
Jest dużo skał.
I kamieni. <laughs>
I, i kamieni. <laughs> E, Myślę, że warto tu przyjechać i zobaczyć.
Mhm, fajnie. No warto, prawda? Jak masz na imię, powiedz wszystkim.
Natalia.
Super, Natalka, dziękuję. A ty może powiesz, jak to?
Jestem Arek i bardzo mi się tutaj podoba, tylko, tylko szkoda, że nie można wchodzić na mury i na zamek.
Mhm.
To no, tam wieża czy zamek.
I na wieżę. Mhm. szesnaście metrów, dałbyś radę?
No oczywiście.
<laughs>
Na jednym wdechu.
Ze mną na plecach.
Janek, a tobie jak? Jak wrażenia?
No tak, pod względem historycznym to jest bardzo pięknie, bo zamek z jedenastego wieku, który przetrwał wiele i pewnie jeszcze wiele przetrwa, więc bardzo polecam na zwiedzenie tego zamku dla wszystkich fanatyków historii.
Mhm. Mhm, dzięki bardzo. <laughs> Zuzia, jak ci się podoba tutaj?
No, fajny jest.
<laughs> Po prostu i super na zdjęcia, nie? Tak. Super, fajnie, dziękuję. Alinko, jak ci się podoba? Jakie wrażenia?
Wyjazd bardzo edukacyjny dla naszej młodzieży.
Mhm.
Myślę, że skorzystają i zechcą przyjechać następnym razem.
Mhm. A jak myślisz, co myślisz o tym miejscu właśnie tutaj, jeżeli chodzi o zamek Platamonas? Warto, warto tutaj się wspiąć po tych schodach?
Tak, myślę, że dla młodzieży jest to bardzo fajna wycieczka i że warto skorzystać z niej.
Super, dziękuję serdecznie. To co, idziemy, nie? Dookoła zamku, Małgosia?
Tak.
No. Czujesz coś?
Piękny zapach.
Tak, piękne zapachy. Ziół, wszędzie są tutaj zioła. Pewnie takie, których my nie znamy, ale też pewnie takie, które znamy. Pięknie, nie? Cudownie. A tutaj zobaczcie. Morze Egejskie i widok na pa- panorama na Rivierę Olimpijską, niesamowita. I sobie otoczymy zamek. Pójdziemy sobie dookoła. Tutaj się rozciągają te mury. Proszę. sześć, dziewięć metrów mają mury. Pozostałości zamku z jedenastego wieku. Kawał historii. Tutaj można w ogóle spotkać żółwie po drodze. One się chowają i bardzo często są właśnie znajdywane gdzieś tutaj w krzakach.
No i teraz w maju wszędzie się wszystko w Europie budzi do życia, również w Grecji, więc dlatego trochę trzeba uważać na żmije. O proszę, jak tutaj krzaki wyglądają w dole. A tutaj taka ścieżka dookoła zamku, gdzie spokojnie można przejść naokoło. To nie jest ciężka droga, ale trochę można się zmęczyć, prawda Małgosia? No. Zobacz, jak pięknie jeszcze te wyglądają. Jeszcze ten śnieg jest. To robi wrażenie. Tak. Wszystko w jednym miejscu. Tutaj można zobaczyć całe pola makowe. A tutaj są takie pojedyncze. Proszę, ten jak się tutaj zawieruszył. No teraz klimat z tym krakaniem, <laughs> jak naprawdę w zamku. <laughs>
Na sto procent, nie, na sto procent mały się nie wchodziło zrywać. Bo ja wiem, bo my byliśmy tutaj na jesieni. I dwie były duże, to nawet nasza wycieczka pozrywała.
Tak. <laughs> Tak, tak, tak. No rozmawiamy właśnie tutaj o owocach, że e, młodzież e, chętnie zrywa, ale tam, gdzie jest nisko, tak? No właśnie. I tutaj zostały takie skorupki po prostu na samym czubku. Pokaż, Alu, jak to wygląda. No, taka resztka granata. Taka, taki czubeczek tylko, skorupka granata.
Dokładnie.
A te granaty są tak pyszne, takie zerwane z drzewa. Jedliście kiedyś, chłopcy?
Pozdrawiam. Jeszcze nie było.
<laughs> No, jak są dojrzałe.
Jeśli są dojrzałe i soczyste,
Lubicie granaty w ogóle, czy?
No jadł się dwa razy dobre, no.
Tak? No właśnie.
dekorujemy desery, robimy dekoracje do tortów,
Tak.
Ogólnie
tak?
Mhm.
wybuchowe potrawy lubimy.
Tak, granat.
Mhm.
Nie jest to...
A jakie, słuchajcie, lubicie najbardziej owoce w ogóle? Jak, właśnie jestem ciekawa. Jakie macie ulubione owoce? Czy jecie w ogóle? Już tak myślałam, że powiecie banany.
Lubicie banany? Tak?
O, czereśnie.
Czereśnie to tak, to się zgadzam. Czereśnie to tak, jedne z moich ulubionych tych.
Lubimy wszystkie owoce.
Arbuzy? Mhm. Tak, ale słuchajcie, nasze polskie w sezonie właśnie czereśnie, wiśnie, porzeczki, agrest. Lubicie? O, ja uwielbiam po prostu. Śliwki na jesieni. Liczi. <laughs> No właśnie, ale w ogóle, a na przykład znacie takie owoce mirabelki? No, też są dobre, nie? No.
A u nas są mirabelki.
Mirabelki, no.
Tak, tak.
Ja dawno nie jadłam. Zjadłabym.
Ale mirabelki są... Kiedy są mirabelki? E, w sierpniu. Lip... W sierpniu?
Tak latem, no, no, tak chyba tak, no.
Mhm. Prześlemy.
No o, o, przyjadę.
Prześlemy ci Podlasie. Nie przyjedziesz, tak.
<laughs> Przyjadę na mirabelki. O, to jest dobry powód.
Tak.
Tak, słuchajcie, pamiętam z dzieciństwa mirabelki. To, to coś przepysznego, można było tam kilogramami jeść.
A ja e, nie wiem, czy e, kojarzysz jabłka papierówki.
Hmm. O tak, kochana!
No, to jest takie...
Jabłka mojego dzieciństwa, papierówki, malinówki, kosztele, znacie takie jabłka?
O, tak.
No nie ma takich już.
Nie.
Nie ma takich już. I ja bardzo tęsknię za tymi smakami. Dzieciaki to w ogóle nie znają takich smaków, nie? Jabłek, koszteli na przykład. Dokładnie. No. Tęskni się za takimi smakami.
Dlatego zapraszamy na Podlasie, bo u nas jest e, jeszcze dużo takich rzeczy.
Tak, bo to jest tak, bo tutaj mam właśnie grupę cudowną z Podlasia i Podlasie jest w ogóle całe cudowne i ludzie są tam wspaniali i naprawdę korzystam.
Zapraszamy.
Korzystam z zaproszenia i będę na pewno. Zuzia, jak Ci się podobał zamek Platamonas?
Był bardzo fajny.
I fajnie, przeszliśmy jeszcze naokoło, nie? I jeszcze tam w środku właśnie.
Tutaj jest tak trochę stromo. Jak ktoś lubi tak stromo, no.
Mhm. Ale ty w ogóle się nie zmęczyłaś. Ja zauważyłam to. Ty w ogóle, wiesz, tu z największą energią, tu koło ciebie, wiesz, za tobą czy przed tobą szli, idą osiemnastolatki, a ty, słuchaj, jedenastolatka i po prostu pełna energia, oni nie mają siły. Skąd ty masz taką kondycję?
No ja słabo chodzimy.
Aha, ale ty jeździsz też chyba, tak? Bo ty jeździsz na hulajnodze.
Tak.
No i co jeszcze? Łyżworolki chyba, tak?
Na rolkach jeżdżę.
Rolki, no właśnie. No i widzisz, i o to chodzi, żeby się ruszać, a potem skąd dycha, nie? No, <laughs> fajnie.
Do szkoły umiem. Ja biegam do szkoły.
Biegasz do szkoły. No proszę, proszę, super.
Jak idę po siostrę, no to też biegam do szkoły.
<laughs> No proszę, fajnie, nie? Fajne miejsce, chciałabyś tu wrócić? Chciałabyś tu, jakby się kiedyś jeszcze była w Platamonas, to chciałabyś tutaj na ten zameczek przyjść? Tak, nie? Takie miejsce, że się wraca. To prawda. Zobaczcie tutaj mury. Tutaj jest właśnie z prawej strony wejście. I tutaj grupki sobie odpoczywają. Odpoczywają sobie grupy. Jak się odpoczywa? Super. <laughs> Zmęczeni bardzo? <laughs> Takie, takie podzielone opinie. Podzielone te zdania. <laughs> To co, idziemy jeszcze raz dookoła, prawda? <laughs> Kto chce iść jeszcze raz dookoła zamku? <laughs> Tylko Zuzia, o, Zuzia tylko chętna. <laughs> Ja nie wiem, nie, nie, no zobaczcie, no, no nie wiem co powiedzieć. <laughs> A, na basen to dlatego. No tak, to jest argument. Okej, to jest argument. A wolicie morze czy basen? Kąpiel w morzu wolicie czy basen? O, teraz jest jednak już w grupie siła. Jedno zdanie. Okej, to dobra, to idziemy na basen. Basen, zobaczcie, jaki fajny. A tutaj hotel, w którym jesteśmy. Hotel Kronos się nazywa i znajduje się w samym centrum Platamonas. O, tutaj jemy posiłki na świeżym powietrzu. Jest tak cieplutko dzisiaj, to jest naprawdę gorąco. Na pewno ponad trzydzieści stopni. I to jest takie przejście, można sobie bocznymi też wejściami wchodzić do hotelu. Tu jeszcze jeden budyneczek, a tu jest nawet plac dla małych dzieci. Wychodzimy. O, i już jesteśmy na ulicy głównej tutaj w Platamonas. To jest samo centrum. Tu jest hotel. A teraz zmierzamy tutaj do supermarketu greckiego. Supermarket no, różni się tym, że jest trochę takich produktów greckich. A też naprawdę duży wybór i fajnie tu przyjeżdżać, to naprawdę jak jesteśmy z grupami, to specjalnie tutaj można, przywozimy tutaj młodzież, bo młodzież bardzo chętnie tutaj robi zakupy, nie tylko młodzież. O, teraz sklepy już są pootwierane. Proszę, zaraz wchodzę, ale w środku pewnie nie wolno nagrywać. No to wracamy sobie z przygody w Katerinie. Jedziemy sobie taksówką. Daniel opowiada, <laughs> jak było w Katerinie.
No co, fajne miasto nawet. No, tu więcej mówić.
<laughs> Tak, przyjechaliśmy sobie na imprezkę, nie? <laughs>
O, słaba historia.
Długa historia?
No.
Dobra. No dobra, Daniel, to teraz mów jakieś wrażenia swoje z Grecji. Jak tam przez te dni od poniedziałku?
Fajny klimat, no.
Fajny klimat?
No, nad morzem byliśmy już trochę w parku.
Mhm.
Co tu więcej mówić, no? Fajny teren, taki górzysty.
Mhm. To bardziej cię ciągną te góry, czy to morze?
Bardziej góry, bardziej góry moim zdaniem.
Aha.
Jakbyśmy poszli gdzieś w góry, to lepiej było.
A, no widzisz. No to, no to pójdziemy, bo pójdziemy sobie, wiesz, ym, no pojedziemy do Litochoro i tam będziemy sobie iść wąwozem rzeki Enipeas i tam też jest wejście na najwyższy szczyt ym, właśnie Olimpu, Mitikas, ale my nie będziemy wchodzić na najwyższy szczyt, ale ty miałbyś ochotę, nie?
Ja bym Ciekawe, jak z tą nogą będzie.
<laughs> No właśnie, wydało się, że coś się działo z nogą, ale będzie dobrze, nie?
Pewnie.
Dobra. Jeszcze zobaczymy sobie, czy tutaj jakieś światełka. Widać, nic więcej. Tak ciemno. Dobra, robimy degustację słodkości greckich. No i mówcie, kochani, jak tam wszystko dobrze.
Bardziej lepsze. Bardziej lepsze. O wiele.
Tutaj mamy takie ciasto, jakieś cytrynowe pewnie.
Mhm.
Syropiec pewnie cytrynowy. Dobre?
Dobre, pyszne.
Tak?
No, tamte super.
Słodkie.
Smakuje ci?
Mm, to jest pyszne.
Mhm, dobra, fajnie. Będziemy rekomendować później.
A to orzechowie.
To jest orzechowe.
To też jest dobre.
Orzechowe.
Mama podobno robi.
Tak?
O,
No, a,
Ale, ale to...
na, najle, najlepsza rekomendacja.
a proszę.
Mama podobno robi.
<laughs> Tak, no tak.
Ale oto
A które lepsze?
Cytrynowe moim zdaniem.
Cytrynowe, a dla ciebie?
Porównywalne.
Tak?
Mm?
To zależy, kto lubi, jakie ten.
Mhm. No to jedzcie, dobra,
Kto co lubi, no?
Te żółte dla mnie żółte.
no to fajnie, cieszę się. Teraz, dobra, Mirek ma Freddo, cappuccino, ale bez mleka i nie za bardzo słodkie. Jak Mirek ci smakuje?
Bardzo dobre.
Bardzo dobre. Mhm. Teraz tak, Małgosia, czego próbowałaś? Mów.
ciasto cytrynowe,
Alinka próbuje ciasta cytrynowego, tak?
przepyszne.
Dobre, nie?
Bardzo dobre, super. Małgosia, którego?
Mimo że jest słodkie, jest pyszne.
Mhm. Małgosia, jak?
No nie wiem, ciężko mi powiedzieć.
Wrażenia? <laughs> Mhm.
Mm,
O.
każdy ma coś w sobie innego.
Mhm.
Ale może cytrynowe.
Cytrynowe lepsze. Mhm. Dla mnie też. Ja też wolę cytrynowe. Mhm. Chłopcy, wy też.
Cytrynowe ma bardziej wyrazisty smak.
Mhm. Mhm.
Porównywalne są.
Mhm. Tak, cytrynowe ma coś w sobie.
Wyra wyrazisty smak, ale
Tak, tak, tak.
Bardziej wyrazisty.
Mhm. Bardziej.
znaczy bardzo dobry.
<laughs> Mhm.
<laughs>
Okej. Zaraz Małgosia jeszcze będzie próbować. Małgosia ma Freddo cappuccino słodkie z lodem. I zaraz zobaczymy, bo wczoraj piłyśmy frappę.
Mateusz,
Dzisiaj Freddo cappuccino.
masz telefon.
Powiecie, które lepsze?
Stań tam sobie ten i zrób tam zdjęcie.
Mhm.
Okej.
Wakacjuszom.
Mhm.
Chociaż raz się obejmijcie.
Mm.
Mhm.
Nam wszystkim.
Na życiu, nam wszystkim.
No, niech, niech zazdroszczają nam. Ci, co nie chcieli jechać.
E, Freddo jest chyba bardziej e, takie, mm, bardziej kapowe.
Mhm. <laughs> No inaczej się przygotowuje, tak, inaczej się zupełnie przygotowuje Freddo a frappę. Mhm.
Jest bardziej kwaśne.
Bardziej kwaśne.
Mhm.
Mhm.
My już tyle lat w szkole razem, to...
Ale bardzo dobre.
Mhm.
<laughs>
A jakbyś miała wybierać drugi raz na przykład, to wybrałabyś to, czyli Freddo cappuccino.
To to. Mhm.
Mhm, ja też zawsze piłam Freddo cappuccino. <laughs> Mhm. Macie, mamy podobne gusta wszyscy.
O.
<laughs> No i tak sobie zwiedzamy. Stary Pantelejmon. Przepiękna zabytkowa wioska z domami, które mają po kilkaset lat, przepiękne widoki, panorama na całą Rywierę Olimpijską. Chodzimy sobie po tej wiosce, po tej wiosce, zwiedzamy, kto chce sobie siada pod platanami. Ja tutaj weszłam sobie w jakąś boczną ścieżkę. Warto, naprawdę warto. Tutaj jest kościółek świętego Pantelejmona, który był uzdrowicielem. Zobaczcie, na tutaj wyłożona droga kamieniami. Wszystko jest z kamienia. Domki odrestaurowane. Teraz tak to wygląda, że tutaj po prostu mieszkają osoby, które prowadzą sklepiki, produkują różne wyroby. Oczywiście z pamiątkami jest mnóstwo sklepików. Tutaj właśnie między innymi święci prawosławni. O, jest Mirek. Mirku, kupiłaś?
Nie?
Mhm. Ale też mnóstwo takich regionalnych produktów.
A jeszcze można coś wybrać tutaj. Oto.
O to!
Akurat tutaj typowo, typowo sklepik z pamiątkami. <laughs>
I, i typowi, typowi turyści z Polski. Oto!
Oto. Zobaczymy, co Małgosia kupuje.
E, nie, e, to kupuje Mirek, a e, Małgosia kupiła kolczyki piękne.
Oto. A! O.
Kolczyki.
Aha, aha, Małgosia, przepiękne, tak.
Takie piękne oczko.
Z oczkiem proroka, to też jest tutaj taki właśnie symbol w Grecji.
Grecki.
No.
Tak się zastanawiam, czy jeszcze do tego nie wziąć jakiegoś pierścioneczka.
Mhm.
To mi się taki podoba.
Piękna biżuteria.
To na, to na szyję, tak?
Mhm.
Takie coś, taką zawieszkę dużą.
To od razu wam pokażę, co ja mam.
No.
Proszę. Widziałaś? Takie <laughs> piękne oczko, takie zielone, ale w słońcu było zielone, a teraz jest takie pomarańczowo-zielone.
Piękna. A też ty stąd, tak? Śliczne. No, mieni się.
Mhm, no.
Ślicznie.
Proszę, taka pamiątka.
To dla chłopców tylko.
To jest dla chłopców raczej, bym powiedziała. Mamy tutaj jakieś pamiątki malowane na drewnie. Tutaj naczynka takie. I olimpijskie wina. Produkty, które są tutaj w tej wiosce sprzedawane, najczęściej są właśnie produkowane z owoców, z ziół, które tutaj rosną, rosną w górach Olimpu. Przejdziemy, to Wam opowiem trochę o miodach, między innymi z kasztanów, z kumaru. O, tutaj są jakie fajne rzeczy, proszę. No. Źródełko, które też podobnież ma właściwości uzdrawiające, choć my się pomoczmy chociaż. No, właśnie. <laughs> Tak, chociaż się przemyjmy tym.
No, koniecznie. Tak, właściwości podobnież ma.
Można pić, nie?
Tak, ta woda jest czysta, przezroczysta i zdrowa. I, i powiem wam, że z tej wody jak wypiłam tą kawę w warunkach polowych, to ta kawa jest tak dobra. Z, taka, z takiej zwykłej wody. To jest niesamowite. Super. Tak. <laughs> Uzdrawiamy się. <laughs> Uzdrawiamy się. Więc musimy wody trochę zużyć. Super, ale chłodząca. Ojej. Cudowne. Zobaczcie, jak cudownie się chodzi tymi uliczkami tutaj w Starym Pantelejmonie. Każde wejście w jakąś uliczkę to niespodzianka. Jesteśmy w Owczarni, w Litochoro. I mamy tutaj takie boksy właśnie.
Temperatura tutaj mleka musi mieć maksymalnie do trzech stopni.
cztery i osiem.
Tak?
Co wy tutaj macie? Jakieś maleństwa? Pokażcie. Jejku, jakie maleństwo.